Powiedziała pani, że nigdy się nie zakochała, ale byli mężczyźni w pani życiu.
Zauroczenie, zauroczenie, zauroczenie po prostu i, i nawet tak śmiesznie, bo taki jeden z moich tych od zauroczenia, z którym żeśmy byli przez pięć lat, później ja go zostawiłam, bo ja nie lubię rozbijać małżeństw.
Zauroczenie.
On był wprawdzie w trakcie rozwodu, ale ponieważ było dziecko, on, oni mieli chyba dziewięcioletnie dziecko, więc ja doszłam do wniosku, że jeżeli ja od niego odejdę, to może on do tej żony wróci, ale nigdy nie wrócił do niej. Czasem na Facebooku sobie piszemy takie, ale nie chce się ze mną spotkać, bo ja mu napisałam kiedyś, ja mówię, słuchaj, dlaczego nie chcesz? A bo ja cię dalej nie lubię. <laughs>
Czyli złamała mu pani serce.
Tak,
Złamała mu pani serce i facet do tej pory pamięta.
tak. No, ale był, był przez trzydzieści siedem lat z taką, z taką y, Austriaczką polskiego pochodzenia. Ja kiedyś pojechałam do tego Ustronia, bo był koncert Ralfa Kamińskiego, którego ubóstwiam, naprawdę, bardzo, bardzo go lubię. No i pojechałam do tego Ustronia i z dworca wysłałam messengerem wiadomość Jerzemu. Mówię, słuchaj, jestem w Ustroniu na dworcu, jak dojechać do hotelu Ondraszek? Myślałam, że on przyjedzie po mnie, a on mi podał numer taksówki. <laughs>
Oj, to pie...
Nie lubi mnie, nie lubi mnie, bardzo mnie nie lubi.